Kitrać po klatkach gdzieś, kurwa, w laskach, kurwa, chuj wie gdzie. Jak normalny człowiek nie mogę sobie zajarać bata tak jak wy, bo ten pierdolony kraj nakłada jakieś sankcje na gandzie i nie możemy normalnie, legalnie jej palić. Ja się pytam, kurwa, czemu, skoro w innych krajach mogą, to my nie możemy? Czy my jesteśmy jakimiś innymi ludźmi od nich? I zastanawia mnie to coraz ciekawiej. Mam nadzieję, że w końcu każdy będzie mógł sobie sam posadzić, wyhodować, ściąć, ususzyć i zjarać swojego ulubionego kwiatka. I to będzie naprawdę piękna chwila. Ha. Właśnie tak. Jeśli wiesz, co to piękne chwile, dziewczyno, chłopaku, kolekcjonuj jak fotka, bo nie wrócą do ciebie więcej. Więc wznieś swoje ręce do góry, bo to też jest dzisiaj piękna chwila. Tak jest. Cały klub. Lecimy teraz wszyscy razem tak. W życiu piękne tylko chwile są. Smak radości wymieszany z gorzką łzą. W życiu piękne tylko momenty są. Nim pochłonie je czasu oceanu dno. Właśnie tak, bo, bo. W życiu piękne są tylko chwile. Pamiętam pierwszy raz, gdy zobaczyłem oczy twe. Dłoni tylko w jedną stronę bile. To był smak wolności, sentymentu ocierał łzę, gdy pierwszy joint smakował jak raj. Tylko za śmietnikiem paliliśmy tydzień gram. Gdy szlajaliśmy się pośród podwórek i bram. Mocno wśród nią stróż jak talizman. Wygoniła nas policja, nogi szybkie jak gepard. Smak wygranej, piękna chwila, pierdolu kasyno bar. Wszystko było takie proste, dzisiaj poziom level hard. Fakt to miał nie fartem, padł na ładnych parę lat. I choć zmienił nas i wszystko dookoła świat, nie jedno marzenie runęło jak domek z kart. Kolekcjonuj piękne chwile jak fotki sprzed lat. Ej, ej, a jedziemy z tym wszyscy tu. W życiu piękne tylko chwile są. Smak radości wymieszany z gorzką łzą, z gorzką łzą. W życiu piękne tylko momenty są. Nim pochłonie je czasu oceanu dno. Właśnie tak jedziecie za mną tak. Ej! Bała, wow, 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 bała, wow, wow. Bała, wow, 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 bała, bała, bał, bał. Bał, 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 bała, bała, bał, bał.
Digri babri, digri babri, digri bop, bop, bi, bop, bop, bi, bop. W życiu piękne tylko chwile są, tylko chwile są. Smak radości wymieszany z gorzką łzą, z gorzką łzą. W życiu piękne tylko momenty są. I pochłonie je czas do oceanu dno.